Cześć wszystkim. Kolejny dzień z budowy. Pokażę Wam, ile mi się dało zrobić w ciągu czterech godzin. A więc tak, słuchajcie, mamy okablowane pomieszczenie kuchenne. Tutaj inwestor będzie miał oczka. Mamy podpięte wszystkie kable do gniazdek kuchenki mikrofalowej i okapu. To z okapem będzie tak, że po prostu będzie to przewiercone na drugą stronę i od strony kotłowni będziemy przeciągać kabel. Zostanie mi tylko położenie kabla tutaj do kuchenki tej indukcyjnej całej. Tutaj mamy salon, w salonie już też jest wszystko okablowane. Mamy tutaj pociągnięty już kabel do wentylacji, do kominka. Tutaj będzie na tej ścianie będą puszki odpowiedzialne za całość oświetlenia w kuchni, w salonie, w pokojach, w łazience. Dlaczego to zrobiłem w ten sposób? Ponieważ dobrze jest mieć do tego zawsze dostęp. Inwestor sobie zrobi po prostu tylko na, na tym, no, na, na poddaszu klapę rewizyjną i będzie miał dostęp do wszystkiego. Gdyby w przyszłości chciał coś zmienić albo jakieś urządzenie dołożyć. Na tym etapie budowy no, nie wygląda to jeszcze, słuchajcie, dosyć ciekawie. Tutaj jest pokój dziecięcy, gdzie będzie tylko żyrandol wisiał i będzie włącznik schodowy. Tutaj muszę jeszcze się przewiercić i przeciągnąć kabel. Tutaj będzie sześć oczek w pomieszczeniu łazienki. No i kolejny pokój, sypialnia, gdzie będzie też jeden żyrandol tylko. No i jeszcze jeden pokój tutaj nam został do pociągnięcia kabla oświetleniowego.
Mam tutaj już podłączone do włącznika i zostanie mi tylko puszczenie górą kabla do, do, no, do oświetlenia. No i tutaj, słuchajcie, jest teraz tak pomieszczenie ubikacji, gdzie będą dwa oczka. Wszystkie gniazdka, wszystko idzie w peszlach niepalnych, prze, przeciwpożarowych tak zwanych. Są one dużo droższe, ale słuchajcie, no nie oszczędzajmy na bezpieczeństwie. Tutaj mamy wyprowadzone wszystkie przewody do... O! Widzicie, jeszcze bym się zabił o rurki. Mamy wyprowadzone przewody z wszystkich gniazd i zostanie mi doprowadzenie kabla zasilającego. Tutaj będę kopał około dwunastu do trzynastu metrów tego jest do złącza kablowego. No i zostanie mi pociągnięcie tutaj dookoła domu przewodu na oczka i podłączenie jeszcze tutaj w tym miejscu będzie taka, nazwijmy to puszka, gdzie będzie zasilana brama automatyczna, garaż i w tym miejscu będzie również transformator dwadzieścia cztery wolty do zasilania automatycznej bramy pod kątem elektrozamków i tak dalej, i całego tego sterowania. Także widzicie, to udało mi się zrobić w cztery godziny. Nawet sobie nie siadłem, ale na dzisiaj już kończę, bo zapomniałem sobie w domu zabrać z domu pianoklej do osadzenia rozdzielnicy. Wiecie, to jest tak zwany ten poromur cały, tutaj ciężko się wierci w tym, ciężko, ciężko tutaj cokolwiek osadzać, przy dokręcaniu lubi pękać, a tak słuchajcie, na pianokleju damy radę to zrobić. No i taki ostatni kosmetyczny przed tynkowaniem kosmetyczny zabieg to jest wywiercenie puszek, ale to już zostawiam sobie na koniec, bo to już jest naprawdę pierdoła. No, najgorzej było poprzeciągać te kable. Widzicie, jak ja ciągnę kable, po prostu nie, nie robię bruzd, nie, nie wykuwam nic, tylko staram się, żeby kable w miarę przeciągać przez poromury. Jest to i wygodniejsze dla tynkarzy, nie trzeba tego łapać, więc odchodzi tam jakiś dodatkowy koszt tych spinek, nie spinek. A, a nie robi się tego, słuchajcie, naprawdę ciężko, robi się to bardzo fajnie. Wystarczy sobie, tak jak tu widzicie, co jakiś czas rozkuć, bo tutaj było na piance klejone wszystko na złączeniach, tak żeby pozbyć się po prostu tej pianki i kable by elegancko nam przechodzą. No gorzej jak to jest robione, słuchajcie, na klejach, bo czasami tam ten klej gdzieś naleci.
Czasami, wiecie, ten klej gdzieś tam naleci i ciężko jest taki kabel później przepychać, więc wtedy nie ma wyjścia, trzeba robić bruzdy. Tutaj jeszcze, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj mamy jeszcze do założenia przewody do rolet. Tutaj rolet oczywiście nie będzie, ale przygotujemy już, gdyby w przyszłości inwestor chciał sobie takie założyć, więc pomyślmy już też o tym, żeby to jednak zrobić. No i to dzisiaj na tyle, cztery godziny pracy, widzicie, no udało mi się naprawdę dużo tego zrobić. Robię cały czas sam te instalacje, nikogo do pomocy nie mam, więc, więc tak jak widzicie, no robota musi iść i nie ma zmiłuj się. No to macie taki krótki materiał z budowy, no już zaczyna się robić ciemno, jest godzina siedemnasta trzydzieści i, i no po prostu nie ma sensu już tutaj robić przy świetle, bo ja już też, wiecie, ślepawy. Ale w poniedziałek przyjeżdżam robić przewiert kablowy, bo niestety, ale ci, co zalewali ławę, zapomnieli mi zrobić przepust kablowy, o który prosiłem, nie zrobili go, więc muszę się teraz przewiercić. No i jadę do sklepu kupić aparaturę całą. Dzisiaj sobie policzę, czego ile mi trzeba i, i po prostu będziemy już osadzać i składać rozdzielnicę, a na samym końcu wepniemy sobie kable. Także do zobaczenia do kolejnej relacji z budowy. Wszystkim <clears throat> wróciłem właśnie z budowy i zająłem się regulacją hamulca tylnego w moim kamperze. Od tego zacznę, ponieważ zaczął troszeczkę słabo hamować i chciałbym Wam też pokazać, na czym to mniej więcej polega. A więc słuchajcie, tu są hamulce tylne. I teraz jak zobaczycie tutaj pod tą sprężyną, czekajcie, o, pod tą sprężyną jest taka nakrętka. I kręcąc tak jakby nie wykręcając, tylko wkręcając, z tym, że musicie pamiętać, że tu jest tak jakbyście patrzyli od przodu, czyli tak jak zwykłą nakrętkę kręcimy. I teraz tak, dokręcając tą nakrętkę, skracamy yy, tak jakby yy, tutaj skok yy, linki yy, na te szczęki, a wykręcając ją, Szczęk, powodujemy to, że szczęki się bardziej nam rozszerzają, czyli jest to troszeczkę tak odwrotnie jak przy zwykłej śrubie. Ja już to wyregulowałem, słuchajcie. Zostanie mi teraz nałożenie bębnów i przykręcenie koła i przejście na drugą stronę, zdjęcie koła i, i yy, po prostu zrobienie tego samego. No i <laughs> słuchajcie, mam ręczny zrobiony, yy, wyregulowany, linki wyregulowane. No i yy, słyszycie, kamper na chodzie, rozgrzewam go, żeby zlać olej, wymienimy wszystkie filtry. Yy, No tutaj akurat dostęp jest łatwy, nie trzeba kanału do tego. Pokażę Wam, w którym miejscu spuszcza się olej w Ducato jeden C dwadzieścia pięć i w Peugeotie J pięć. Nie jest to zbyt skomplikowane, możecie to zrobić sami. Ja idę sobie przygotować klucz do filtra oleju i klucz do korka spustowego. No więc słuchajcie, nie wiem jak jest w waszych samochodach, ale w naszym kamperze niestety mam korek z kluczem kwadratowym i w sobotę nie udało mi się tego niestety odkręcić, ponieważ nie miałem takiego klucza, ale załatwiłem sobie komplet kluczy, pożyczyłem, dopasujemy i zobaczymy, czy da się odkręcić korek z miski olejowej. To jest, słuchajcie, ten komplet kluczy do, tu są praktycznie wszystkie klucze i rozmiary do misek olejowych każdego samochodu i postaram się któryś z nich dopasować. Podejrzewam, że to jest ten i będziemy odkręcać i spuszczać olej. No tak jak Wam poprzednio mówiłem, nie mam możliwości ustawienia kamery tutaj, więc ja to pospuszczam sobie i będziemy działać dalej. Także widzicie, kochani, miska tutaj jest dosyć wysoko, samochód jest dosyć wysoki. Nie wiem, czy mi się to tak uda, ale gdzieś tutaj w tym miejscu jest korek do spuszczania oleju. Korek jest na kwadrat. Teraz jak wymieniamy filtr paliwa. Więc słuchajcie, nie wiem, czy to wszystko tu będzie widać, ale z boku tutaj mamy zaworek spustowy, który służy nam do tego, żeby zlać ropę z filtra, ponieważ on jest cały zalany ropą. Następnie odkręcamy tą śrubkę i zejdzie nam, tutaj nie wiem, czy to też wszystko będzie widać, zejdzie nam ten dół filtra. Po prostu go ściągamy razem z wkładem. Wymieniamy uszczelki.
I zakładamy nowy filtr. Odnośnie uszczelek to jeszcze muszę Wam pokazać, czego nie róbcie, żebyście nie mieli kłopotów. Jak już skręcimy to całe, tutaj mamy pompkę. Pompujemy tak długo, aż ta pompka będzie twarda, że nie pójdzie po prostu pompować. I wtedy mamy zalany filtr, możemy odpalić samochód. Co do filtra oleju, on jest do, dokładnie tam na dole. Możemy go też spokojnie odkręcić z dołu. Nie musicie mieć żadnych specjalnych kluczy, słuchajcie, wystarczy, wystarczy po prostu większa żabka czy klucz nastawny i spokojnie sobie to odkręcicie. Musicie uważać, bo z niego poleci olej. No także ja już to <clears throat> praktycznie sobie zrobiłem, ale jeszcze bym chciał Wam pokazać, czego nie robić, żeby, żeby po prostu uniknąć kłopotów z filtrem paliwa. A więc słuchajcie, to mamy filtr paliwa. Symbol to jest P osiem, P M osiemset czterdzieści cztery z Filtrona i taki pasuje do, do tych naszych samochodów. I teraz y, musicie zwrócić uwagę na to, że są dodane cztery uszczelki. Jedna uszczelka to jest ta, która jest tutaj na filtrze z góry. Druga uszczelka to jest tam na tej śrubie mocującej i trzecia taka mniejsza jest pod spodem jeszcze. Tak jakbyście popatrzyli pod spodem tutaj tego filtra. No i mamy czwartą uszczelkę, która yy, tak mi się wydawało, ma być założona yy, na dole filtra. Ale jeżeli to zrobicie, to macie pewność, że będzie Wam ciekło z filtra yy, paliwo, więc tej uszczelki nie zakładamy. To są dwie takie duże uszczelki. Jedna jest większa, jedna jest ciut mniejsza, ale tej mniejszej nie zakładacie na spód paliwa. Znaczy, przepraszam, <laughs> filtra, bo będzie Wam uciekać paliwo z filtra. Yy. O, także słuchajcie, no filtry mam wszystkie powymieniane, olej wymieniony. No i pojechałem na przegląd yy, w piątek teraz, przed świętami. Yy, Wszystko było ok, tylko yy, mam delikatne luzy na przednich łożyskach i w jednym kole z tyłu łożysko, które kiedyś tam wymieniałem, więc trzeba będzie podokręcać śruby mocujące te łożyska i będzie wszystko w porządku. No i zostanie mi jeszcze do wymiany linka hamulca tylnego, ta, która wiecie, łączy dwie osie Dwie osie, ta, którą Wam tutaj na tym filmie pokazywałem, gdzie była regulacja, no po prostu mój błąd, nie zwróciłem uwagi na stan pancerza. W jednym miejscu nie było tego widać, dopiero widziałem to z kanału na przeglądzie. W jednym miejscu jest po prostu pęknięty i ta linka tam nie chodzi prawidłowo tak, jak powinna chodzić, więc jutro będę zamawiał linkę. Przy czym muszę też dokładnie ją zmierzyć, bo do tych naszych samochodów są trzy długości linki, więc trzeba obrać tą odpowiednią, żebyście nie musieli potem kombinować, czy oddawać i zamawiać jeszcze inną. I praktycznie zostanie mi tylko wysprzątanie, wysprzątanie w środku kampera, takie wiecie, porządne, gruntowne po zimie i przygotowanie go do majówkowego wyjazdu. Także w tym króciutkim filmie na razie to tyle. Kolejny film, myślę, że z budowy, jak się uda, to za tydzień, bo miałem znowu awarię dwóch komputerów, ale już teraz po prostu je wymieniłem na nowe i te stare komputery po prostu poszły na złom. Odzyskałem z nich tylko dane, w zasadzie dyski z danymi, bo reszta mi niepotrzebna. No i teraz będę już pracował na nowych komputerach Asusa i Della, więc myślę, że nie będą się już psuły i troszeczkę wszystko pójdzie sprawniej. No troszkę kłopotów mam z tym, z tymi filmami przez te właśnie komputery, że no nie jest to tak, jakbym sobie to po prostu, wiecie, no zaplanował. Także do zobaczenia. Jeżeli możecie, to subskrybujcie. Nie musicie tego robić. Dajcie łapki w górę. Wszystkich widzów pozdrawiam. Jeszcze raz do zobaczenia do kolejnego filmu.